Śmierć bliskiej osoby to trudne przeżycie, a jednocześnie czas, w którym musisz dopilnować wielu formalności, od potwierdzenia zgonu po organizację pogrzebu, aż po uzyskanie wszystkich świadczeń, które przysługują Ci z tytułu śmierci członka rodziny. Każda taka procedura to inne wymogi, które musisz spełnić i inne dokumenty, które trzeba dołączyć do wniosku. Wszystko to może wydawać się skomplikowane, szczególnie że tuż po stracie członka rodziny zapewne ostatnim, o czym chcesz myśleć, jest zagłębianie się w przepisy i pilnowanie, by nic nie umknęło Twojej uwadze. Właśnie dlatego w tym filmie postaram się krok po kroku przedstawić całą procedurę po śmierci osoby najbliższej i zebrać wszystkie najważniejsze informacje w jednym miejscu. Ja nazywam się Anna Klisz, jestem radcą prawnym w Kancelarii Klisz i Wspólnicy. Na co dzień pomagam osobom takim jak Ty uregulować formalności związane ze spadkiem i dziedziczeniem. Na swoim kanale staram się udowadniać, że prawo spadkowe może być zrozumiałe dla każdego. Dzisiaj jednak będę mówić nie tylko o procedurach związanych ze spadkiem, ale także o wielu krokach, które musisz wykonać znacznie wcześniej. Pierwszym z nich jest uzyskanie karty zgonu. Powinien wystawić ją lekarz po stwierdzeniu śmierci. Może to być na przykład lekarz wezwany do domu, a jeśli twój bliski zmarł w szpitalu, zrobi to lekarz zatrudniony w tej placówce. Jest tylko jeden wyjątek. Jeżeli istnieje prawdopodobieństwo, że taka śmierć to wynik samobójstwa lub przestępstwa, najpierw trzeba zawiadomić prokuraturę, a karta zgonu zostanie wystawiona przez Zakład Medycyny Sądowej. Wystawiona karta zgonu składa się z trzech części. W pierwszej z nich znajdują się najważniejsze dane, takie jak data i miejsce śmierci, imię i nazwisko zmarłego, jego nazwisko rodowe, numer PESEL, płeć oraz data i miejsce urodzenia. Kolejna część jest przeznaczona dla administracji cmentarza, a ostatnia dla statystyki publicznej. Od momentu wystawienia karty zgonu masz trzy dni, by zgłosić się do Urzędu Stanu Cywilnego. Jeśli twój bliski zmarł wskutek choroby zakaźnej, to czas na dokonanie zgłoszenia jest krótszy i wynosi tylko dwadzieścia cztery godziny od śmierci. Żeby dokonać zgłoszenia, musisz udać się do Urzędu Stanu Cywilnego właściwego dla miejsca zgonu. Czyli jeśli twój bliski zmarł na przykład we Wrocławiu, to zgon będziesz zgłaszać właśnie w Urzędzie Wrocławskim. Potrzebny jest ci do tego twój dowód osobisty, dowód osobisty zmarłego i karta zgonu. Kierownik zarejestruje zgon i od razu bezpłatnie wyda ci skrócony odpis aktu zgonu. Zmarły zostanie też wymeldowany ze swojego miejsca pobytu, a jego dowód osobisty stanie się nieważny. Jeżeli zajmujesz się organizacją i opłaceniem pogrzebu, to prawdopodobnie możesz wystąpić również o zasiłek pogrzebowy. Ale żeby tak się stało, trzeba spełnić kilka warunków. Po pierwsze, zmarły musi być osobą, po śmierci której rzeczywiście przewidziano zasiłek. Czyli na przykład musiał być ubezpieczony w zusie, mieć przyznane prawo do emerytury lub renty, albo umrzeć w czasie pobierania zasiłku chorobowego. Lista ta jest znacznie dłuższa i całą ją znajdziesz na stronie zusu. Jeżeli warunek pierwszy jest spełniony, to pozostaje pytanie, czy na pewno jesteś osobą, która poniosła koszty pogrzebu. Przy składaniu wniosku musisz to udowodnić, przedstawiając faktury i rachunki. Złożenie wniosku to właśnie trzeci warunek. Oprócz wypełnienia specjalnego formularza musisz też pamiętać o załączeniu konkretnych dokumentów. Będą to wspomniane już rachunki, dokumenty potwierdzające, że jesteś osobą z rodziny zmarłego, a w niektórych przypadkach także zaświadczenie płatnika składek o podleganiu ubezpieczeniu. Pamiętaj też, żeby po zasiłek zgłosić się w przeciągu dwunastu miesięcy od dnia pogrzebu, bo tylko w szczególnych sytuacjach ten termin będzie nieco dłuższy. Niestety wysokość zasiłku zwykle okaże się znacznie niższa niż poniesione przez Ciebie koszty pogrzebu. Jego wysokość jest z reguły ustalona i wynosi cztery tysiące złotych. Nie ma znaczenia, że cena nagrobka mogła stanowić dwukrotność tej kwoty. Być może jednak pozostałą część kosztów pogrzebu uzyskasz w formie odprawy pośmiertnej. O ile Twój bliski w momencie śmierci był zatrudniony na umowę o pracę, ewentualnie jeśli po rozwiązaniu umowy pobierał zasiłek z tytułu niezdolności do pracy wskutek choroby. Odprawa pośmiertna jest ściśle związana z wysokością wynagrodzenia, jakie dostawał zmarły, oraz z czasem, który przepracował u danego pracodawcy. Jeśli było to mniej niż dziesięć lat, to odprawa powinna odpowiadać wysokości miesięcznego wynagrodzenia. Jeśli członek Twojej rodziny u tego pracodawcy przepracował ponad dziesięć lat, odprawa wzrośnie już do trzykrotności. A jeśli był zatrudniony co najmniej piętnaście lat, wyniesie aż sześciokrotność miesięcznego wynagrodzenia. Tutaj jednak ważna uwaga. Wiele zależy od tego, czy jesteś jedyną osobą, której należy się taka odprawa. Jeśli nie, to wypłacona kwota będzie dzielona między wszystkich uprawnionych. A jeśli jesteś jedyną osobą, która ma otrzymać odprawę, to według przepisów należy Ci się tylko jej połowa. Istnieje jeszcze jeden ważny wyjątek. Może zdarzyć się tak, że pracodawca ubezpieczył zmarłego na życie. Wtedy nie musi płacić odprawy, o ile wypłacone odszkodowanie jest przynajmniej tej samej wysokości. Gdyby okazało się niższe, to pracodawca wypłaca jedynie różnicę między tymi wartościami. Wspomniałam też, że odprawa pośmiertna przysługuje tylko niektórym osobom. Możesz się po nią zgłosić pod warunkiem, że jesteś albo mężem lub żoną zmarłego, albo innym członkiem rodziny spełniającym warunki do uzyskania renty rodzinnej. Pozostaje pytanie, kto ma takie prawo, więc od razu możemy przejść do omówienia kwestii renty rodzinnej. Renta rodzinna przysługuje osobom najbliższym. W tym przypadku mam tu na myśli męża lub żonę zmarłego, jego dzieci i rodziców. Sam fakt, że jesteś osobą z tego grona, o niczym jednak nie przesądza, bo istnieją jeszcze dodatkowe wymogi. Zacznijmy od małżonka. Jako wdowa lub wdowiec otrzymasz rentę rodzinną, jeżeli masz co najmniej pięćdziesiąt lat, jesteś osobą niezdolną do pracy lub wprawdzie jesteś osobą młodszą, ale wychowujesz niepełnoletnie dziecko, które nadal się uczy. Jako rodzic zmarłego masz prawo do renty na tych samych warunkach co wdowa lub wdowiec, a dodatkowo także jeśli twoje zmarłe dziecko pomagało ci się utrzymać. Z kolei jeśli chodzi o dzieci, to rentę będą otrzymywać do szesnastego roku życia, a jeśli później kontynuują naukę, to przez czas jej trwania, ale maksymalnie do skończenia dwudziestego piątego roku życia. Dopełnienie formalności w sprawie renty rodzinnej nie jest skomplikowane. Po śmierci bliskiej osoby należy złożyć wniosek do ZUS, załączając do niego akt zgonu osoby zmarłej oraz odpisy aktów stanu cywilnego, które potwierdzają wasze pokrewieństwo.
Śmierć członka rodziny daje Ci także prawo do urlopu okolicznościowego, o ile jesteś osobą zatrudnioną na umowę o pracę. Czas ten możesz przeznaczyć na przykład na uporządkowanie spraw po śmierci bliskiej Ci osoby lub wzięcie udziału w pogrzebie. Prawo do dwóch dni urlopu będziesz mieć, jeśli zmarły był Twoim małżonkiem, dzieckiem, rodzicem albo ojczymem lub macochą. Z kolei w przypadku śmierci rodzeństwa, dziadków, teściów i innych osób utrzymywanych przez Ciebie lub pozostających pod Twoją bezpośrednią opieką, urlop okolicznościowy wynosi jeden dzień. Pamiętaj, że żeby skorzystać z urlopu okolicznościowego, musisz złożyć wniosek do pracodawcy i przedstawić dokumenty, które potwierdzają zgon i Twoje pokrewieństwo ze zmarłym. Jeśli zmarły miał wykupioną polisę na życie, to możesz się jeszcze zgłosić do jego ubezpieczyciela. Upewnij się jednak, że jesteś osobą uposażoną, bo tylko jej należą się pieniądze. Krótko mówiąc, zmarły musiał wskazać, że to właśnie Ty otrzymasz świadczenie z polisy w razie jego śmierci. Jeżeli spełnisz ten warunek, to pozostaje złożenie wniosku do ubezpieczyciela. Niestety, nie daje to jeszcze gwarancji, że ten na pewno wypłaci Ci pieniądze z polisy. W tego typu umowach istnieje wiele wyłączeń, czyli sytuacji, w których ubezpieczyciel jest w stanie tego uniknąć. Warto jednak mieć świadomość, że nie każda odmowa ze strony ubezpieczyciela jest uzasadniona. Jeżeli nie zgadzasz się z jego decyzją, możesz złożyć reklamację, czyli odwołać się od wydanej decyzji. Dopiero ostatni krok to kwestie spadkowe. Jeśli należysz do grona spadkobierców, obowiązkowo musisz zdecydować, czy chcesz dziedziczyć. Masz sześć miesięcy na złożenie oświadczenia o przyjęciu lub odrzuceniu spadku. Termin ten liczy się najczęściej od śmierci bliskiej Ci osoby, choć czasem może zacząć biec później. Pamiętaj, że jeśli niczego nie zrobisz, to po upływie tego czasu automatycznie przyjmiesz spadek z dobrodziejstwem inwentarza. O przyjęciu i odrzuceniu spadku nagrałam zresztą osobny film, który znajdziesz na moim kanale. Przy okazji zachęcam też do zostawiania łapek w górę, komentowania i subskrybowania kanału, żeby pozostawać na bieżąco. A jeśli potrzebujesz pomocy prawnika w kwestiach spadkowych, nie wahaj się skontaktować się z moją kancelarią. Dane kontaktowe znajdziesz w opisie filmu i teraz na ekranie. Wróćmy jednak do procedury spadkowej. Załóżmy, że przyjmiesz spadek. Kolejnym krokiem będzie już stwierdzenie nabycia spadku lub uzyskanie notarialnego aktu poświadczenia dziedziczenia. Efekt jest ten sam, bo w obu przypadkach potwierdzasz swoje prawo do spadku. Istnieją jednak pewne różnice, takie jak na przykład koszty i czas trwania sprawy. Nie zawsze też możesz dowolnie wybierać między tymi rozwiązaniami, ale o tym też już jest film na kanale. Na koniec możesz jeszcze przeprowadzić dział spadku, żeby stać się wyłącznym właścicielem konkretnych składników majątku po zmarłym. Oczywiście wszystko to brzmi bardzo prosto, gdy streszczam całą procedurę w kilku zdaniach. Nie bez powodu jednak na moim kanale jest już ponad dwieście filmów związanych właśnie z postępowaniem spadkowym, zachowkiem i często popełnianymi błędami. Tam znajdziesz szczegółowe wyjaśnienia i odpowiedzi na większość swoich pytań. Do zobaczenia!